Kru, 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 kru. Słowo Boże jest słodsze niż miód. Kru, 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 kru. Pismo Święte zaspokoi twój głód. Kru słowo.
Widzicie, jaka Misz jest dzisiaj szczęśliwa? To dlatego, że czuje się bardzo zaopiekowana i kochana. Każdy z nas potrzebuje troski i miłości. Wtedy człowiek może się rozwijać. Przykazanie nowe daję wam, byście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Pan Jezus prosi nas dzisiaj, żebyśmy się miłowali. A jak? Tak jak On nas umiłował. Na krzyżu, do końca, całym sobą. Chrześcijaństwo nie polega na tym, co się robi albo czego się nie robi, ale polega na tym, jak to robimy, z jakim nastawieniem, z jakim pragnieniem. Czy to wszystko, co robimy albo czego nie robimy, czynione jest z miłości. A ta miłość przejawia się w konkretach. Pan Jezus konkretnie nauczał swoich apostołów, był z nimi, troszczył się o nich. Wreszcie oddał za nas życie i dla nas zmartwychwstał. I w tym okresie Wielkanocy bardzo się z tego cieszymy i radujemy. Pomyślmy dzisiaj, w jaki sposób możemy tę miłość okazywać w konkretach innym. W tym wszystkim, co robimy na co dzień. Bo wielkie rzeczy zaczynają się od tych, od tych najmniejszych i najdrobniejszych. Pamiętaj dzisiaj, że jesteś bardzo przez Pana Boga ukochany i postaraj się tą miłością obdarowywać innych.